Znajdujemy się na show French Touch. Ze mną Ida Nowakowska, cześć.
Witam serdecznie, cześć.
Powiedz mi, co jest według ciebie taką kwintesencją, jeżeli chodzi o wspólną kulturę Polski i Francji?
Myślę, że szacunek do elegancji, savoir vivre, jak samo określenie wskazuje z języka francuskiego, myślę, że jest u nas też częścią naszej kultury i bardzo to cenię i lubię właśnie i we Francuzach, i w Polakach.
A powiedz proszę, skąd pomysł na twoją kreację? Skąd się to wszystko wzięło?
Wspaniały projektant prosto z Francji, prosto z Paryża. To jest wielki dom mody, który zajmuje się wieloma gwiazdami takiego światowego formatu, więc dla nas to jest wielka przyjemność właśnie dzisiaj ich projekty mieć na sobie. On aura tout vu. Tak się nazywa. Byłam nawet w ich atelier we Francji. Są naprawdę wspaniali. Taki duet, kobieta i mężczyzna, którzy zawsze współpracują i tworzą dla wielu gwiazd typu Beyoncé, Lady Gaga, różne kreacje, takie bardzo estradowe, jak widać, nie takie typowe francuskie na ulicę czy nawet na wyjście do teatru, tylko taka estrada w pełnym tego słowa znaczeniu.
A też warto zaznaczyć a propos Francji, że Francuzi będą gospodarzami tegorocznej Eurowizji dla dzieci.
To prawda.
Już w grudniu. Czy trzymasz kciuki za Sarę, bo wiesz, jak wygra, to będziesz po raz trzeci naszą prowadzącą.
Mam nadzieję, że wygra. Nie tylko dlatego, że mam nadzieję, że będę prowadzić, tylko dlatego, że jest wspaniałą dziewczyną o wielkim talencie. Miałam przyjemność śledzić jej poczynania w The Voice Kids od początku i bardzo, bardzo ją lubię i bardzo jej kibicuję i mam nadzieję, że zawojuje naszym eurowizyjnym światem, bo to jest taki świat trochę mini. I naprawdę nie mogę się doczekać, aż pokażę całej Europie i reszcie świata, jak pięknie śpiewa.
Powiedz proszę jeszcze, czy szykuje się coś ciekawego w przyszłości twojej zawodowej, teraz w najbliższym czasie?
U mnie tylko ciekawe rzeczy <laughs> zawsze. Sporo projektów naraz i nie ukrywam, że kilka z nich jest takich bardzo moich, bliskich temu, co robię najlepiej, że tak powiem. I nie mogę się doczekać, żebym mogła się podzielić tym wszystkim, ale to jest taka ciężka praca, żeby pokazać wreszcie coś, co mam nadzieję będzie wyjątkowe.
A kiedy takiej informacji można się spodziewać?
<laughs> Mam nadzieję, że czym szybciej, tym lepiej.
To czego ci możemy życzyć? Bo jesteś uśmiechnięta, masz tyle energii, tyle radości z ciebie emanuje. To czego ci można życzyć właściwie?
Żebym miała dużo siły, być codziennie dobrym człowiekiem i przekazywać dobroć mojemu synkowi.
Tego ci życzę i wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i merci. O. <laughs> Meta.
French touch, me touch.